Wiemy, że mają zamiar przede wszystkim zrobić remont budynków i ten remont się rzeczywiście tym budynkom należy. Po drugie chcą przeszklić, zadaszyć i przeszklić dziedziniec, który dzięki czemu będzie, powiedzmy sobie, tam miejsce na recepcję. Zmienić, nie wiem jak to nazwać, ko- taką komunikację, to znaczy, żeby była łatwiejsza komunikacja przez przyszło, przyszłe galerie. Zresztą publiczność będzie wpuszczana przez taką bramę, która jest w tej chwili nieczynna od strony ulicy Pijarskiej, a nie od Świętego Jana. I tyle jak chodzi o takie generalia remontowo-budowlane. Natomiast oczywiście też nowoczesne instalacje, oświetlenie i tak dalej. Natomiast jak chodzi o zawartość, to po pierwsze pozbywają się naszych zbiorów. Ja powiem, że od roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego każdy dyrektor Muzeum Narodowego, czy też e, każdy kustosz w Czartoryskich, w naszym oddziale, bo to jest nasz oddział, e, traktował te zbiory jak no jedno, prawda? W związku z czym myśmy dokupywali, włączyliśmy w galerię naszą kolekcję sztuki obcej, bo my też mamy niewielką, nie taką wspaniałą, bo nie mamy Leonarda ani, ani Rembrandta, ani nie mieliśmy nigdy Rafaela, ale jednak to zostało połączone. Teraz fundacja chce jak gdyby wyczyścić, oczyścić swoją, stricte swój zbiór z naszego, więc ja muszę się wyprowadzić z kolekcją sztuki obcej Muzeum Narodowego w Krakowie. To są obrazy i rzeźby. Będą chcieli podzielić zbiory Czartoryskich na takie trzy grupy, czyli to, co było w świątyni Sybilli, czyli właśnie pamiątki puławskie, to, co było w domu gotyckim w Puławach, to, co potem książę Władysław pod koniec dziewiętnastego wieku tutaj w Krakowie już posadowił. To jest sztuczny podział, dlatego że nie ma trzech kolekcji, jest jedna narastająca, każdy muzealnik to wie doskonale, ale fundacja jest właścicielem, w związku z czym ma pełne prawo sama urządzać swoje, swoje galerie. Fundacja nam ostatnio powiedziała, że nie będą się ograniczali do tego remontu z funduszy norweskich, czyli tak zwanego w cudzysłowie małego remontu, tylko od razu zrobią duży.
Już generalny.
A duży to, przepraszam, ale no nie wiem, mam nadzieję, że dożyje.